Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, trzynasta trzy et. Ponieważ ekstremalna fala upałów utrzymuje się w południowych Stanach Zjednoczonych i grozi rozprzestrzenieniem się na północ, oto pięć sposobów, w jakie kierowcy pojazdów elektrycznych mogą utrzymać swoje samochody w obliczu rekordowych temperatur. jeden. Parkuj samochód w cieniu. Parkowanie w cieniu w upalny dzień jest szczególnie korzystne dla pojazdów elektrycznych, ponieważ pomaga obniżyć temperaturę samochodu i chroni akumulator przed przegrzaniem. Według National Renewable Energy Laboratory, parkowanie pojazdu elektrycznego w bezpośrednim świetle słonecznym może spowodować wzrost temperatury akumulatora nawet o dwanaście stopni Fahrenheita, ale parkowanie w cieniu może utrzymać temperaturę akumulatora na poziomie otoczenia lub poniżej. dwa. Akumulator pojazdu elektrycznego powinien być naładowany w osiemdziesiąt procent. Wysokie temperatury mogą powodować szybszą degradację akumulatora pojazdu elektrycznego. Utrzymuj akumulator naładowany, aby zapewnić pojazdowi elektrycznemu odpowiednią moc. Utrzymywanie akumulatora naładowanego w zakresie dwadzieścia do osiemdziesięciu procent może pomóc przedłużyć jego żywotność, podczas gdy pozostawienie go na ponad osiemdziesiąt procent przez dłuższy czas może spowodować jego szybszą degradację. Zaplanuj również trasę jazdy, aby mądrze wykorzystać moc akumulatora. trzy. Oszczędnie korzystaj z klimatyzacji. Nie korzystaj z klimatyzacji, ponieważ może to zmniejszyć zasięg pojazdu elektrycznego. Przygotuj samochód przed wejściem do niego, najlepiej gdy jest jeszcze podłączony do prądu, co pomoże skrócić czas potrzebny na uruchomienie klimatyzacji. A jeśli jej nie potrzebujesz, zmniejsz temperaturę lub wyłącz ją. cztery. Sprawdź ciśnienie w oponach. Ekstremalne ciepło powoduje rozszerzanie się opon, co może prowadzić do nadmiernego napompowania i zmniejszenia zasięgu pojazdu elektrycznego. Dlatego należy regularnie sprawdzać ciśnienie w oponach i regulować je w razie potrzeby. Zalecane ciśnienie w oponach pojazdu elektrycznego można znaleźć w instrukcji obsługi, w drzwiach po stronie kierowcy lub na wyświetlaczu komputera pojazdu. Utrzymywanie prawidłowego ciśnienia w oponach poprawia ogólną wydajność. pięć.
Unikaj szybkiego ładowania prądem stałym w ekstremalnie wysokich temperaturach. Ekstremalne upały wpływają na szybkość ładowania, więc jeśli chcesz szybko naładować akumulator, wybieraj chłodniejsze pory dnia. W godzinach szczytu niektóre stacje szybkiego ładowania D C mogą zwolnić, aby zarządzać popytem, co pomaga zapewnić, że się nie przegrzeją. Jedną z rekomendacji jest to, że jeśli posiadasz pojazd elektryczny, ładuj go w domu za pomocą paneli słonecznych na dachu. Aby upewnić się, że znajdziesz w pobliżu renomowanego instalatora energii słonecznej, który oferuje konkurencyjne ceny energii słonecznej, możesz sprawdzić EnergySage, bezpłatną usługę, która ułatwia korzystanie z energii słonecznej. Mają setki wstępnie sprawdzonych instalatorów energii słonecznej, zapewniając wysokiej jakości rozwiązania i oszczędzając od dwudziestu procent do trzydziestu procent. Ponadto korzystanie z aplikacji jest bezpłatne i nie będziesz otrzymywać telefonów od sprzedawców, dopóki nie wybierzesz instalatora i nie udostępnisz mu swojego numeru telefonu.